Siemanko, witam. Tak na szybko musiałem sobie zrobić przyrządzik do pomiaru przekątnych, a że byłem na składnicy żelastwa po profile na wyspawanie tej klatki do Volvo. Kupiłem sobie profil do zrobienia właśnie tego przyrządu. Troszeczkę jest nie taki, jak chciałem, bo miał być 25 i 20, a że nie było takiego profilu, który pasuje jeden w drugi, więc musiałem wziąć 25 na 30. Ten profil ma 25, ten profil ma 30. I teraz jeden profil wchodzi w drugi. Maksymalny pomiar. Mam zaznaczone tej kreskę, dokąd mogę rozsunąć. W maksymalnym pomiarze mam tutaj zakładki 10 cm i tutaj pomiar jest do 2,15. Miarka dołożona, zamocowana. Wszystkie te punkty pomiaru połączone z osią tutaj, żeby jedno z drugim się zgadzało. Tak samo tutaj. Z drugiej strony środek i ten środeczek leci sobie tutaj. Jest to przemierzone. Ten wymiar, który pokazuję na tamtej miarze, jest tak samo wymiarem tutaj. Sprawdzałem przed wspawaniem tego. Te punkty pomiarowe, znaczy się punkty pomiarowe, no nie wiem, jak to nazwać, bolce, czy tam jakoś. Na razie mam tylko takie. One pasują w takie sobie otwory. Teraz gdybym musiał przykładowo pomierzyć coś takiego, czy coś takiego, muszę utoczyć sobie o takiej średnicy po stożku, żeby one ładnie wchodziły sobie w środek tego. Jest to na gwincie. Gwint M12. W tych profilach tu są wspawane nakrętki, także różne te końcówki będę sobie wkręcał. I pomiary przykładowo, tak jak pokazywałem tutaj, załóżmy tu i tutaj skręcam.
To z tym i to z tym przekątne pasują, więc nic nie jest przestawione. Na razie tutaj wygląda na to, że nic nie jest przestawione. Mnie to na razie nie interesuje. Ja to porobiłem z tego względu, że muszę sobie pomierzyć przed jakimkolwiek wycinaniem po wyspawaniu tej klatki. Pomierzyć sobie te wymiary tutaj, żeby to połapać. Tutaj już częściowo mam pomierzone, popisane co i jak, ale to jeszcze nie jest wszystko, bo muszę teraz sobie zmierzyć od tego do dotąd gdzieś, tak samo w drugą stronę, po skosie wymiary połapać, więc dlatego musiałem stworzyć sobie taki przyrządzik do pomiaru przekątnych. Wiadomo, można to mierzyć miarką, ale teraz tak, miarkę raz przyłożymy tak, raz przyłożymy tak i tu milimetr, tam milimetr, albo 2 milimetry i to wszystko nam się wtedy poprzestawia. A chodzi o to, żeby to ładnie jedno z drugim, żeby karoseria tutaj po założeniu drzwi, żeby to wszystko pasowało. To wszystko musi mieć swoje wymiary. Ja teraz biorę się za spawanie tej klateczki tutaj według tych taśm. Tu już odkleiłem jedną, ale to nic. Także wyspawam klatkę i pokażę, jak to wygląda. Dzięki, pozdrawiam.